Hejka, witam Was w mojej porannej, zimowej rutynie w ferie. I oczywiście najpierw śpię i trzeba się obudzić oraz wstać, także tutaj zazwyczaj po prostu śpię. No i czas wstać i wstaję zazwyczaj o godzinie 10, 11, no zazwyczaj tak wstaję wolne dni. Tutaj oczywiście się rozciągam i przecieram oczy, bo zawsze tak jest. A następnie biorę telefon i przeglądam moje wszystkie social media, Instagram, TikTok, YouTube, YouTube Studio, przeglądam moje statystyki, relacje, TikToka, czasami coś oglądam na YouTubie, no ogólnie siedzę na telefonie. Siedzę tak zazwyczaj pół godziny, godzinę, ale czas w końcu wstać. I gdy wstaję, oczywiście idę i ubieram moje kapcie zawsze w zimę, bo jest mi po prostu stópki zimno. I gdy już założę kapcie, idę do toaletki rozczesać włosy oraz posmarować usta pomadką nawilżającą, bo w zimę to jest mój niezbędnik, ale i tak zawsze rozczesuję włosy. Rano zazwyczaj związuję włosy, bo jest mi tak wygodniej i związuję to taką gumką zwaną scrunchie. Następnie, jak już mówiłam, używam Carmexów, no to jest mój niezbędnik w zimę. Później oczywiście zakładam okulary, bo mam zamazane bez okularów i wycieram je ściereczką, bo po poprzednim dniu mam brudne i lepiej mi się widzi w czystych. Następnie rano idę zawsze pościelić łóżko, bo ja nie umiem bez pościelonego łóżka, jest mi lepiej, estetycznie w pokoju i wydaje mi się, że pokój jest już wysprzątany i kilka rzeczy zostaje do posprzątania, a łóżko jak jest zawsze ogarnięte, to wygląda pokój tak lepiej i ładniej, po prostu estetyczniej. Także ścielę łóżko zawsze rano.
Na początku oczywiście kładę poduszki, a później koce, no i mam pościelone łóżko. I pościelone. Następnie idę odsłonić rolety, tak jak zawsze, żeby światło wpłynęło do pokoju takie naturalne. I jak to w zimę napadało nam tyle śniegu i przez to rutyna zrobiła się zimowa, ale patrzcie, ile śniegu. Byłam zachwycona, jak odsłoniłam rolety i już miałam dobry humor. Następnie idę na śniadanie. I dzisiaj postanowiłam, że zjem płatki z mlekiem, ale to zależy, czy jest weekend, bo jeżeli jest weekend, to robię sobie sama śniadanie, czyli owsiankę albo płatki z mlekiem. Natomiast gdy jest tydzień ferie, to robi mi tata kanapki, bułkę. Zawsze w zimie robię sobie coś ciepłego, żeby się rozgrzać. I dziś postawiłam na herbatkę, ale czasami piję kakao, ale zazwyczaj herbatę, żeby się rozgrzać. Wracam do pokoju z herbatką i dopijam ją. Zazwyczaj właśnie leżę na łóżku i przeglądam telefon albo po prostu siedzę i myślę. Następnie idę do szafy wybrać ubranie, w które dzisiaj się ubiorę. Gdy już wybiorę ubrania, idę do toalety się ubrać. I się przebieram. W zimę zazwyczaj ubieram właśnie takie sweterki, żeby było mi ciepło. Już jestem przebrana i rozczesuję włosy, bo już mi się poplątały.
Wracam do pokoju. Wybieram mój kuferek z kosmetykami albo idę do toaletki i wybieram jakąś piankę, żel i nie wiem, mgiełkę. Po prostu kosmetyki. Idę do toalety, związuję włosy i zaczynam się ogarniać. Wracam do pokoju i zazwyczaj psikam się mgiełką i tutaj miałam pineapple z Biedronki z Bee Beauty, ale mam różne zapachy. I wtedy już jestem gotowa. W zimę oczywiście smaruję ręce i tym razem to był taki krem z Balei, który dostałam na święta w kalendarzu, no i smaruję ręce, bo w zimę to jest niezbędne, bo mam w zimę strasznie suche ręce. Może nie jakoś bardzo, ale mam suche i dlatego używam kremu do rąk. Nie zawsze, ale dzisiaj użyłam. Następnie, tak jak widzicie, znów używam Carmexa, ale to dlatego, że w zimę mam szczególnie spierzchnięte usta, mam takie suche i po prostu nawilżam. To jest kilka razy dziennie, kilkanaście razy dziennie tego używam. Tak naprawdę jak mam suche, to biorę. W lato też, ale w zimę częściej. Rano zawsze też sprzątam pokój, ponieważ znaczy sprzątam, ogarniam, wynoszę kubki, jakieś talerze, czasami odkurzam, układam rzeczy na miejsce, no bo wieczorem czasami tam na bałaganie i rano po prostu to układam, żeby nie było bałaganu.
Tu Wam pokazałam
Też maseczki, ale zazwyczaj po prostu odpoczywam, siedzę na telefonie, czasami robię maseczkę, rzadko, bardzo rzadko, ale zazwyczaj po prostu leżę na łóżku i siedzę na telefonie. Po tym jak posprzątam jakieś 2 godziny, godzinę, coś takiego. Zazwyczaj jakąś godzinkę, pół godzinki siedzę na tym telefonie. Po tym jak właśnie odpocznę tą pół godziny lub dwie, idę na śnieg, jak to w zimową rutynę. Zazwyczaj idę na śnieg, żeby się przewietrzyć, a też korzystam z tego śniegu, co jest. No i na tym kończy się moja zimowa poranna rutyna. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i widzimy się w następnych moich filmikach na tym kanale. Bye!